Siemanko, postaram się nagrać film taki inny niż wszystkie na tym kanale, pomóc niektórym, naczyniak jamisty, naczyniak włosowaty. Takie rzeczy wycięto ze mnie. Siemanko. Słuchajcie, ja wiem, że nieraz komuś pomogłem dziwnymi poradami. Pokażę wam zdjęcie, jak ktoś jest hardcorem, nie chce oglądać szwów, wycinania takich. No, porobiłem zdjęcia, bo jak wam tu opowiedzieć? Większość ludzi oczywiście przed 40, czy tam po 40 dostaje jakieś skórki, one zaczynają odstawać. Zobaczyłem, czy się nagrywa. Z ciała, czy tutaj, czy gdzieś. To będzie hardkorowy, mówię, odcinek. Jak małe takie skóreczki mi wychodziły, ja je wyrywałem, nie? <laughs> Da się. Tylko to muszą być jasne, nie te jakieś tam pieprzyki, czy co tam, nie? I teraz tak. We włosach będę pokazywał zdjęcia. Przypominam, hardkorowy odcinek, ale pomogę komuś w tym na pewno. I coraz większy mi urósł na głowie. W tym miejscu, nie? No i tak zwlekałem rok, dwa, mówię, idę, nie? Bałem się, kurde, jak nie wiem co. I tak samo na klacie. Te pokazuję wam zdjęcia, bo ja to wszystko zrobiłem, żeby kiedyś nagrać taki odcinek hardkorowy. <laughs> Tak samo, wkurzało to, wiecie, czy na plaży, czy coś, no jak ja to mówiłem, trzeci s-ut~ek, no ludzie, jak to w ogóle wyglądało, nie? Wstyd. I tak, zapisałem się, znaczy to tak, trzeba iść do doktora, doktor wypisuje skierowanie i do chirurga się idzie wtedy. Nie wiem, jakie tam u was szpitale i jaki czas oczekiwania, to już zależy kto gdzie, ale od razu mogę doradzić, że najlepiej iść do mniejszego szpitala, nie na przykład do dużego szpitala, gdzie jest pół roku czekasz czy rok, tylko idziesz się do mniejszego, no do mniejszego powiedzmy tego, no. No miasta, no o czym tu gadać. Wiecie jak to się odbywa, bo na to pewnie czekacie. Słuchajcie, wpadłem, termin, nie wiem, 2 czy 3, 2 tygodnie, czy już nie pamiętam, czy z miesiąc to było. Tak było, bo ja to jestem panikarz od takich spraw, nie? <laughs> Wlazłem, fajnie doktorzy, znaczy doktor plus kobieta kazała się położyć na plecach. Czekajcie, najpierw nie, najpierw na brzuchu. Ten pipsztok, który teraz pewnie widzicie, nie wiem, wzięli jakąś nitkę, obcięli, stop! Najpierw igłą nakłuwają wam i chyba przeciwbólowe się wstrzykuje, jak się nie mylę. Na pewno, bo by mnie to bolało. Wstrzyknęli, chwilę się czeka, wycięli, zaszyli, tyle. No to nic, zrobili to, rozumiecie? I od razu każą kłaść się na brzuch, głową tak o i leżałem, nie wiem, z 4 minuty? No i tu miałem taki dosyć konkret, no zdjęcia są hardkorowe, jak dla mnie bynajmniej, nie? <laughs> Ale potem, nie wiem, czy już pokazywałem w tym montażu, jak już to wygląda na dzień dzisiejszy. No praktycznie w głowie to znikło. Słuchajcie, tak samo, dwa nakłucia igłą, to nie boli. Nie bój się. Jeśli gdzieś ci wystają, czy na twarzy, gdziekolwiek, w ogóle z takich zasrańców mogą się z czasem jakieś raki zrobić, czy coś w tym stylu. Tak mi powiedziano w szpitalu. Rozumiecie? I tak, nakłuwa w dwóch miejscach, chwilę czekacie, jak nie dobrze pamiętam, albo drętwieje, albo nie w takim miejscu. Wziął skalpel, wyciął to, zszyli to.
I powiem wam, że to nic nie bolało. Tylko to jakby, nie wiem, sobie ukójcie się, nie wiem, na chwilę to tak jakbyście, nie wiem, krew, jak krew się pobiera, nie wiem, jak to określić. I to cała filozofia. Wynik histopatologiczny potem też wam pokażę. Coś takiego i tyle, nie? Nie mam tego, bo ja ogólnie od, nie wiem, 20 lat sam się koszę, nie? Plus Jola mi tam, wiecie, z tyłu to jedzie, <laughs> włosy i tyle na ten temat, no. Nie bójcie się. Nie bójcie się takich rzeczy, bo większość ludzi to ma i każdy boi się iść. Tylko nie wiem, czy może w niektórych szpitalach robią bez znieczulenia, nie wiem, no ja bym się na to nie zgodził. Na NFZ to było. Na NFZ. Dało się, nie było problemu i tyle. Nagram jeszcze z czasem, bo to się też ludziom przyda, o gastroskopii, o flakach. To już jest hardkorowsze by było, na pewno, nie? Bo ja z refluksem walczę, z żołądkiem, ale na tą chwilę się wyleczyłem po swojemu, nie tabletkami i tak dalej, nie ma sensu. Można się wykończyć naprawdę antybiotykami na helikobakter, można helikobaktera zabić normalnie jedzeniem. Ja to uczyniłem. Nagram jeszcze takie odcinki, naprawdę, na pewno się komuś przyda i ktoś powie, kurwa mać, pójdę, nie? Idę, Stalewiak nagrał, idę wyciąć chociaż te zasrańce wystające, bo ja miałem dwa. Znaczy ja mam dużo, bo po 40 coraz więcej są takie, wiecie, punkty. Ale tego jest, no czy to nie wystaje po prostu, nie? A te dwa perfidne dziady mnie denerwowały. Dziękuję bardzo. <laughs> Ciekawe, jak zareagujecie na ten film, ale myślę, że z czasem film zacznie być znajdowany przez osoby, które szukały może jakiś porad, nie? Stalewiak doktor, roślinożerca, szklarniowy, uprawiacz roślin egzotycznych. Dziękuję bardzo wszystkim. Na razie. <laughs> Wariat oszalał.